Zakończył się miesiąc grudzień, pora go podsumować. Grudzień miał 19 dni pracujących, co przełożyło się na 152 godziny i 2 dni świąteczne. Najważniejsze informacje, które nas dotyczyły w grudniu, to stopy procentowe, energia ze źródeł odnawialnych, rząd i wotum zaufania i to nie jeden raz, inflacja, zatrudnienie i wynagrodzenie, bezrobocie, PKB, kursy walut, ceny paliw. Pierwsza istotna informacja pochodzi z 6 grudnia, mianowicie Rada Polityki Pieniężnej debatowała w dniach 5-6 grudnia na temat stóp procentowych w Polsce. I tutaj bez zaskoczeń stopy procentowe w Polsce zostały utrzymane na dotychczasowym poziomie 5,75. Druga istotna informacja pochodzi od GUS z 7 grudnia, mianowicie tyczy się energii ze źródeł odnawialnych. I jak zobaczymy w danych ZUS, 16,81% jest to udział energii ze źródeł odnawialnych w końcowym zużyciu energii brutto. I jest to wynik porównywalny do tego z roku 2021, nieco wyższy o 1,2%. Dopiero 11 grudnia dochodzi do głosowania nad wotum zaufania dla rządu Mateusza Morawieckiego, który to rząd dosyć szybko upada i to z dość bardzo niskim poparciem. Dzień później, 12 grudnia, mamy kolejne wotum zaufania, głosowanie, tym razem dla rządu Donalda Tuska. I ten rząd utrzyma się, ponieważ dostał 248 głosów za. 14 grudnia mamy aż trzy istotne informacje, wszystkie tyczą się stóp procentowych. Pierwsza istotna informacja pochodzi z USA. Tam stopy procentowe pozostają bez zmian na poziomie 5,25, 5,5 punktu procentowego. Drugi bank, który w tym czasie podaje informacje dotyczące stóp procentowych, to Europejski Bank Centralny. I tutaj również bez zaskoczeń Europejski Bank Centralny również utrzymuje stopy procentowe na tym samym poziomie. Co ciekawe, troszeczkę inna waluta, ale również stopy procentowe, tym razem Szwajcaria. I tu również bez zaskoczeń i bez zmian. Stopy procentowe nadal na tym samym poziomie 1,75. 15 grudnia otrzymujemy od GUS informację dotyczącą inflacji w miesiącu listopadzie i ta wynosi 6,6%, czyli jest minimalnie wyższa niż odczyt pierwotny, który pokazywał 6,5 punktu procentowego, ale jest identyczna jak ta inflacja w październiku 6,6. Na inflację 6,6 składa się wzrost cen usług o 8,6% i towarów o 5,9%. Miesięcznie inflacja wyniosła bardzo dużo, ponieważ 0,7%, przy czym to towary zdrożały więcej o 1%, natomiast usługi troszeczkę potaniały o 0,1%. 20 grudnia otrzymujemy od GUS informację na temat zatrudnienia i wynagrodzeń w sektorze przedsiębiorstw w listopadzie 2023. I to zatrudnienie było niższe niż przed rokiem o 0,2% i podobne jak w miesiącu poprzednim, październiku. Natomiast ta ilość to 6 494 etaty.
Teraz możemy popatrzeć na wynagrodzenie oczywiście brutto. W listopadzie to wynagrodzenie było wyższe niż przed rokiem o 11,8% i wyższe niż przed miesiącem o 1,7%. Ostatecznie dało nam to kwotę 7670 zł i 19 groszy brutto. Jako że mieliśmy informację o zatrudnieniu i wynagrodzeniu, to 28 grudnia od GUS dostajemy informację na temat bezrobocia. I bezrobotnych w Polsce mamy 773 400 osób, z czego najmniej w województwie lubuskim 15 100 osób, najwięcej w województwie mazowieckim z wyłączeniem Warszawy 72 200 osób. Również dosyć duże zróżnicowanie, jeżeli chodzi o udział procentowy. W skali kraju bezrobocie mamy na poziomie 5%, najwięcej kolejny raz w województwie mazowieckim z wyłączeniem Warszawy 8,5 punktu procentowego, ale jest tylko niewiele więcej niż w województwie podkarpackim, gdzie to jest 8,4%, troszkę mniej województwo warmińsko-mazurskie 8%. Najniższe bezrobocie występuje w Warszawie, w mieście stołecznym Warszawa 2%, do tego bardzo dobrze wygląda województwo śląskie 3,5 punktu procentowego i województwo wielkopolskie 2,9%. 29 grudnia otrzymujemy od GUS informację na temat produktu krajowego brutto w przekroju regionów za rok 2022 i aż 56% pkb jest wytwarzane w 5 z 17 regionów. I są to takie regiony jak Warszawa, stołeczne miasto, województwo śląskie, wielkopolskie, dolnośląskie i małopolskie. Sama Warszawa wytwarza 17,5% polskiego pkb i potrzeba aż 7 tych najmniejszych województw pod względem pkb, aby przebić wynik samej Warszawy. Jeżeli chodzi o kursy walut, to osiągamy pewnego rodzaju stabilność. Dolar amerykański co prawda osłabia się w stosunku do złotówki o 5 groszy, natomiast euro jest na zbliżonym poziomie, praktycznie bez zmian. Frank szwajcarski ten z kolei umacnia się w stosunku do złotówki o 13 groszy, porównując koniec miesiąca listopada i grudnia. I funt szterling z niewielkim osłabieniem 4 grosze. Na światowych rynkach generalnie w pierwszej połowie grudnia ceny ropy naftowej spadały, w drugiej części rosły, ale na koniec osiągnęły troszeczkę niższy poziom. W ciągu całego miesiąca cena ropy spadła o nieco ponad 4%, co przełożyło się na nieco ponad 3 dolary. Najważniejsze rzeczy, jakie będą nas czekać w styczniu, to podwyżki. Z jednej strony pozytywne podwyżki, czyli podwyżkę chociażby wynagrodzenia minimalnego, z drugiej strony będą to podwyżki wszelkich opłat i podatków.